Dzisiaj pokażę Wam dwie wariacje sałatki z kaszy gryczanej z buraczkami i fetą. No i oczywiście rukola w, w roli głównej. I dwie wariacje. Jedna będzie właśnie z mandarynką i octem balsamicznym i troszeczkę oliwy, a druga będzie po prostu z samymi buraczkami. No to zaczynamy. No i sałatka wygląda mniej więcej tak. Tutaj jest ta wersja z mandarynką, tu wersja bez. No i teraz jeszcze mamy ocet balsamiczny, czyli lejemy. I do drugiej wersji tak samo. Teraz troszeczkę zamieszamy, zobaczymy, jaki to będzie smak. Po przemieszaniu wyglądają mniej więcej tak. Ta z mandarynką jest właśnie taka troszeczkę kwaskowata, a ta z samymi buraczkami, rukolą, serem feta właśnie no taki ma ciekawy smak. Chyba lepiej mi nawet pasuje ta wersja bez mandarynki, aczkolwiek z mandarynką też jest smaczna. Także obie wersje sałatki są smaczne i polecam, i zdrowe.
Jeżeli chcesz zdrowo się odżywiać, to pobierz mój planer zakupów i posiłków oraz subskrybuj mój kanał.